No a teraz za chwilę strasznie ważna scena.
Adaś poszedł do pracy.
Tak.
No, jego dzień jest pokazany od rana, teraz praca.
Ewa, powiem pani szczerze, że ta scena mnie najbardziej boli. Najbardziej boli, to znaczy zderzenie jednak tego cudownego, cudownego Mickiewicza z tą reakcją, którą też usłyszymy. To boli.
Wycieczka w nieodległe od Odessy stepy, dzikie, niedawno jeszcze deptane przez stada tatarskich, rączych koni, pozwala mu westchnąć powietrzem czystym, ciszą po jarmarcznym zgiełku życia w portowym mieście. Jechali wciąż dalej, koczem za czwórką koni, aż do Akermanu. Szukam choćby tych jednych słuchających oczu. Jest. Mayday, mayday, do tej jednej, co słucha mnie na mojej lekcji. I w tej ciszy tak ucha natężam ciekawie, że słyszałbym głos z Litwy. Jedźmy. Nikt nie woła.
No, boli. Ten dźwięk, który tam się rozległ, myślę, że Państwo rozszyfrowali, jak zareagowali uczniowie na krótki komentarz, który był jak gdyby dziełem któregoś z uczniów. Zostawmy, to boli.